Tego roku skoncentrowaliśmy się przede wszystkim na rozwiązaniach dotyczących zwalczania zagrożeń z powietrza, głównie dronów. To, co Państwo widzicie za moimi plecami, jest to odpowiedź przemysłu na to, co dzieje się w Ukrainie, na pojawienie się zagrożeń sterowanych światłowodem, których nie da się zwalczyć za pomocą zagłuszarek czy środków niekinetycznych. Postawiliśmy zatem na rozwiązania kinetyczne, takim jak jest prezentowana tu dzisiaj w Kielcach armata 35 mm, pozwalająca na wykorzystanie amunicji klasycznej, podkalibrowej, a także amunicji programowalnej. To, co dzisiaj pokazaliśmy, jest rozwiązaniem całkowicie wdrożonym do sił zbrojnych, może nie w tej konfiguracji lądowej, ale w konfiguracji morskiej. Jest to armata, która jest w linii na okrętach marynarki wojennej, chociażby jak na Kormoranie, Albatrosie. Tutaj pokazujemy aplikację do wersji lądowej, jednocześnie pokazujemy, jak spółki PGZ-u mogą sobie szybko poradzić ze skompletowaniem sprzętu wojskowego, bo to, co za mną stoi, zostało skompletowane w niespełna 3 miesiące. Tak jak żeśmy małą Narew dostarczyli do sił zbrojnych w 6 miesięcy, system rakietowy krótkiego zasięgu, tak jesteśmy w stanie, tym zestawem pokazujemy, że jesteśmy w stanie szybko reagować na wszelkie zagrożenia. Wszystko, co tutaj jest, jest wdrożone, tak jak powiedziałem, jednocześnie jest to promocja nowego pojazdu Jelcz z niezależnym zawieszeniem. I jest to według mnie bardzo fajna sprawa, że jako PGZ jesteśmy w stanie szybko reagować i wykorzystywać wszystko, co polskie, po to, żeby odpowiedzieć na zapotrzebowanie sił zbrojnych, a także zapotrzebowanie chwili. W tym roku kończymy prace badawczo-rozwojowe uruchomione w końcówce roku 2012 i to, co tutaj dzisiaj pokazujemy, to element zestawu systemu pasywnej lokacji, czyli radaru pasywnego. Pokazujemy po raz pierwszy radar Sajna, który kończy badania zakładowe, będzie w przyszłym roku przechodził badania państwowe i liczymy na to, że będzie podpisana na ten radar umowa po to, żeby dostarczyć go do sił zbrojnych. No i radar Warta. Radar Warta jest to też odpowiedź na potrzeby mobilności. Jest to radar odpowiadający radarom backbone'owym, ale wysokomobilny, taki, który może się szybko przemieścić, bo wszyscy sobie zdajemy sprawę, że przeżycie radaru na polu walki jest bardzo mocno uzależnione od jego mobilności. To, żeby jeżeli zbierze dane, przekaże dane do systemów dowodzenia, no sam musi na chwileczkę zniknąć, bo inaczej zniknie na dłużej, <laughs> zniszczony rakietą antyradarową. W związku z tym są to te trzy radary, jak powiedziałem, SPL, Warta i Sajna, to jest to, co dzisiaj pokazujemy jako urządzenia, które będą zasilały System Narew i system Wisła, no może za wyjątkiem Warty, a Warta jako dla wojsk radiotechnicznych. Będziemy się koncentrować przede wszystkim na zrealizacji umów. 25 czerwca Rada Ministrów podjęła uchwałę o dokapitalizowaniu spółek konsorcjum Narew po to, żeby mogły szybko zrealizować ten program. Tu będziemy się koncentrować na tym programie, ale ten program pozwoli nam też na zgromadzenie pewnych doświadczeń do nowych rozwiązań. Te 10 lat, które będziemy realizowali zgodnie z PMT program Narew, wykorzystamy na to, żeby pójść w nowe rozwiązania. To chcemy wejść troszeczkę jako firma w technologie rakietowe, technologie głowic samonaprowadzających. Pokazujemy tutaj też bardzo ciekawe rozwiązanie w postaci nowego radaru. Jest to też premiera radar Tuga. Jest to radar przeznaczony taki niskobudżetowy radar, przeznaczony też do wykrywania małogabarytowych celów, głównie do wsparcia takich systemów jak właśnie chociażby Armata 35, jak Poprad, uzupełnienie o kanał radiolokacyjny tego wszystkiego, co ma kanał elektrooptyczny. Pokazujemy też zintegrowaną głowicę radarowo-optoelektroniczną jako taki komponent, który będziemy też chcieli w przyszłości, o który chcielibyśmy w przyszłości uzupełniać wszystkie systemy artyleryjskie czy systemy ogniowe, jakie dostarczamy. Będziemy koncentrowali się też na kierunku efektorów. No, mamy nadzieję, że to, co pokazaliśmy, odbije się <laughs> dla nas zamówieniami i będziemy no, produkować odpowiednią liczbę armat, czyli wchodzimy w obszar efektorów. Jeżeli chodzi o systemy dowodzenia, to w tej chwili mamy duże zamówienie w ramach programu Pilica Plus na system Zenit MP Plus, który będzie tym systemem integrującym warstwę krótkiego zasięgu z warstwą tą wiszoradową w rozwiązaniach pilicowych. I to, co nas czeka jako firmę, no to na pewno no, nie uciekniemy przed zintegrowaniem wszystkich naszych urządzeń z IBCS-em. I to jest też potężne wyzwanie dla nas.